Dzień dobry, witam Państwa w Towarzystwie Aktywnych Mam. Justyna Wolanin, Małgorzata Szlak.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny, ja tak zacznę od refleksji nad upływem czasu, bo <laughs> ostatni raz widziałyśmy się rok temu i to było podczas pierwszej edycji Forum Mam.
Tak.
Minął rok, od tak. Zmieniło się coś w Klubie Aktywnych Mam?
Hmm. No na pewno, oprócz tych kilku siwych włosów na głowie i zmarszczek, to tak naprawdę <laughs> jesteśmy bogatsze w doświadczenie, ale ja może tak przedstawię nasz klub w liczbach, bo to jest bardzo fajne.
Mhm.
Jest nas siedem wspaniałych matek, kobiet, które mają jedenastkę cudownych dzieci.
W sumie jedenastkę.
W sumie, tak, w sumie jedenastkę, mówimy o sumach. Dzieciaki nasze mają łącznie siedemdziesiąt dwa lata. My mamy pięć etatów, oprócz tego sto innych prac do ogarnięcia w domu i poza nim. Mamy sześciu mężów, przepraszam, trzech mężów, sześciu partnerów. I tak naprawdę łącznie mamy dwieście pięćdziesiąt jeden lat, ale jeżeli to wszystko podzielimy na naszą grupę, to wychodzi, że mamy każda średnio trzydzieści sześć. Oprócz tego muszę powiedzieć, że mamy tysiąc, tysiąc procent normy wyrabiamy, mamy niezliczoną głowę pełną pomysłów i zapał, niekończący się zapał do działania.
Mhm.
Więc w sumie chyba nic się nie, nie, nie zmieniło oprócz tych zmarszczek.
Mhm. Hektolitry mówiłaś wypitej kawy, melisy, tak?
Tak, tysiące wysłanych maili, o ile kilometrów przejechanych, ile rozmów, godzin rozmów, także
O, właśnie, no, no, no. <laughs> Ale słuchajcie, tym zdobyłyście serca chyba wszystkich mam, bo każda mama ma to samo generalnie, nie? No właśnie.
dokładnie, ma to samo.
I ja chciałam was zapytać, jak to jest z tą aktywnością sądeckich mam, ale chciałabym, żebyśmy tak podsumowały w ten sposób to pierwsze forum. Ja byłam, rozmawiałyśmy, sporo się działo, ale z tego, co widziałam, może, może byłam zbyt krótko, to frekwencja była bardzo średnia. Nie wiem, czy to dlatego, że po raz pierwszy.
Myślę, że może dlatego, że po raz pierwszy, ale tutaj zadziałały też różne czynniki, ponieważ wiadomo, każdy ma inne jakieś swoje zobowiązania.
Mhm.
Wiadomo, że też nasza rejestracja była zamknięta w pewnym momencie, ponieważ dobiłyśmy dwustu osób, więc dla nas to było wow. Powody, dla których mamy nie przyszły, pewnie są różne i my ich nigdy nie poznamy tak naprawdę, dlaczego się stało.
Mhm.
Ale to też dla nas jest tylko i wyłącznie motywacją i jakąś taką wskazówką na przyszłość przy organizacji tego forum, drugiego forum, ponieważ jakby mamy tą granicę błędu, wiemy, co się może zdarzyć, wiemy, czego nie robić, wiemy, na co większy nacisk położyć, więc tak naprawdę myślę, że w tym roku no, na pewno będzie lepiej.
Mhm. Mhm.
Ruszycie z kampanią reklamową, po prostu. Ale jeszcze wracając do tej pierwszej edycji tak króciutko, to chcę Was zapytać, czy dla Was ta pierwsza edycja była też takim, taką okazją do wyciągnięcia wniosków i postawienia diagnozy, z jakimi problemami borykają się mamy sądeckie, nie tylko sądeckie, ale mówimy o Nowym Sączu.
Tak, na pierwszym Sądeckim Forum Mam zaobserwowałyśmy po rozmowach, które, które też odbyłyśmy z mamami, zainteresowanie tematami związanymi z wychowaniem dzieci.
Mhm.
Jak to jest ważne, żeby zwrócić uwagę na to, jak postępować z naszymi dziećmi, jakie metody stosować, jak z nimi rozmawiać.
Mhm.
Stąd też pierwszy panel, który już tutaj zdradzę, pojawi się na drugim Sądeckim Forum Mam, jest właśnie poświęcony wychowaniu. W tym panelu będziemy mówić właśnie na tematy związane z wychowaniem. Kolejny temat, który, który też nasunął się po pierwszym Sądeckim Forum Mam, to były relacje w związkach.
Mhm.
Często zapominamy na co dzień o tym, jak, jak pracować nad tymi relacjami, jak dbać o partnera. Stąd też, też drugi panel, który, który jakby wychodzi naprzeciw tym potrzebom. Panel związany z relacjami, z seksualnością, z, panel związany ogólnie z, z rodziną. Oba panele są jakby powiązane ze sobą. Dzieci, rodzina, to co ważne dla każdej mamy.
Mhm. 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 Bez wątpienia te, te, te kobiety, te panie, które uczestniczyły w pierwszym forum, zyskały, zyskały wiedzę, kontakty, trochę wolnego czasu, takiej swobody. Co dla Was było taką korzyścią, dla Klubu Aktywnych Mam?
Dla nas ogromną satysfakcją jest w ogóle ym, organizowanie tego wydarzenia. Może komuś się wydawać, że to jest krótkotrwały okres, jeżeli chodzi o organizację.
Mhm.
Dla nas przygotowania zaczęły się już zaraz po, po pierwszym Sądeckim Forum Mam tak naprawdę.
Mhm.
Podsumowaniami, yy, rozmawiam, rozma- rozmowami yy, i, i tak naprawdę ruszyłyśmy z kopyta już w styczniu. Już zaraz po nowym roku zaczęłyśmy przygotowywania, ja co chcemy zrobić, jak chcemy, żeby to wyglądało.
Mhm. Mhm.
Yy,
Ja tutaj jeszcze chciałam wspomnieć o tych właśnie e, problemach, bo tak jak Gosia wspomniała, zauważyłyśmy ten, tą dużą chęć czerpania właśnie wiedzy na temat różnych metod wychowawczych i udało nam się jakby tą lukę wypełnić, organizując e, po prostu warsztaty z pozytywnej dyscypliny dla mam w Nowym Sączu.
Mhm. Mhm.
E, napisałyśmy projekt, tak jak miałyśmy rozmowę e, jakiś czas temu na ten temat.
Mhm. Mhm.
Udało się nam to zrealizować, sfinalizować. Było szesnaście wspaniałych mam, odbyły się warsztaty, e, więc tak naprawdę dla nas to jest e, też e, Jakby napędza nas do przyszłego działania w tych kierunkach, rozszerzać swoje horyzonty, wychodzić ze stref komfortu i też pokazywać tym mamom, że to, że było zorganizowane forum, to nie znaczy, że na tym się kończy.
Mhm.
To jest początek.
No właśnie, bo to nie jest tak, że wy działacie od forum do forum, prawda?
Oczywiście, że nie. My mamy bardzo szerokie działania, tak.
Pomiędzy jest mnóstwo wydarzeń.
Między innymi współpracę teraz z Wojewódzką Biblioteką Pedagogiczną, spacery po Nowym Sączu, które planujemy już zorganizować za niedługo, bo w maju, które też właśnie będą powiązane z naszą promocją. Przede wszystkim spotkania w bibliotece dla dzieciaków, gdzie organizowane są co miesiąc warsztaty i takie luźne ad hoc spotkania na kawie.
Mhm.
Też nie bez kozery spotykamy się dzisiaj tutaj w miejscu, w którym często organizowane są nasze spotkania klubowe.
Mhm. No właśnie, bo są takie miejsca w Nowym Sączu, przedsiębiorcy, którzy wspierają.
Są, są, oczywiście tak. I muszę powiedzieć, że właśnie restauracja Imperial wspiera nas od pierwszego forum i tutaj często, gęsto spotykamy się na kawie, ustalamy plan działania, spotykamy się w sprawach biznesowych z jakimiś prelegentami, gośćmi, osobami, które chcą nam pomóc.
Mhm. Mhm.
Więc oprócz tego, że będzie mnóstwo innych wystawców, to dla nas jest bardzo ważne to, że jesteśmy wspierane na co dzień i my możemy też wspierać lokalnych przedsiębiorców i poszerzać tą grupę odbiorców, jeżeli chodzi o, o, o przekaz naszych informacji.
Mhm. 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 No tak, bo to jest taka fajna wymiana e, popierająca dobre inicjatywy na terenie miasta.
Dokładnie. I wszystko zostaje właśnie jakby w naszej społeczności w Nowym Sączu, w naszym mieście.
Mhm. Mhm. I ja jeszcze tak chcę trochę podywagować, bo tak mi się wydaje, że najtrudniej zachęcić mamy do tego pierwszego wyjścia, do tego pierwszego spotkania, bo jak one poczują, z czym to się je i jakie to jest fajne, to później zaczną przychodzić.
Tak, chyba każdy z nas tak ma, że y, musi wyjść, spróbować czegoś, żeby się do czegoś przekonać.
Mhm.
I nawet często właśnie te mamy jak przychodzą, to <laughs> często trudno zakończyć takie spotkanie, bo, bo jest tyle tematów, nowych tematów, które się pojawiają, że y, tak naprawdę mm, to często nasze spotkania się przedłużają y, i dlatego też ważne jest to, żeby, żeby pokazać im, po co mają przyjść, y, dlaczego mają to zrobić, a jak już przyjdą, no to spokojnie już,
Mhm. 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 Mhm.
To już zostają.
<laughs> już zostają.
Mhm. No właśnie, bo to też nie jest tak, bo wy jesteście obecne w mediach. Natomiast wasza działalność to jest taka blisko kobiet, prawda? Bo same jesteście kobietami, mamami, macie te same problemy, te same radości.
Bardzo, tak. Mamami, dokładnie.
I to chyba w zetknięciu z tą prawdą i, i poczuciu tego, że ktoś ma to samo, co ja i też ma taki problem, to łączy, prawda?
To łączy. Na pewno.
Mhm.
Zwłaszcza, że w tym roku też jakby wyciągnęłyśmy wnioski z pierwszego forum i wychodzimy zza szklanego telewizora, wychodzimy zza komputerów E, I bierzemy sprawę w swoje ręce, z tego też tytułu nasza promocja będzie bardziej e, bezpośrednia, czyli w kontakcie z mamą.
Mhm. Mhm.
Chcemy wziąć balony, cukierki, zaproszenia dla mam i odwiedzić pobliskie place zabaw w Nowym Sączu, e, przejść się ulicą Jagiellońską i pokazać tym mamom, że my jesteśmy po prostu zwyczajnie takie same mamy, idziemy z wózkiem bądź z dzieckiem za ręku, za rękę, mamy dzieci zdrowe, chore, z problemami, z fochami i jesteśmy takie same po prostu.
Mhm. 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 Mhm.
I to nas właśnie łączy, ten wspólny pierwiastek, o którym ja zawsze mówię, to, że jesteśmy mamą, więc mamy to samo, to samo serce, to samo czujemy, więc mamy nadzieję, że ta promocja bezpośrednia przyciągnie więcej mam i przede wszystkim to, że w tym roku otwieramy się na całe rodziny.
Mhm. Mhm.
Nie skupiamy się tylko na tym e, czynniku mama.
Mhm.
Oczywiście nazwa zostaje i, i już to będzie do, do końca świata taka nazwa, ale otwieramy się tak na rodziny i, i między innymi też dlatego w, w tym drugim forum będzie bardzo dużo testosteronu, będzie, będzie dużo facetów, więc zapraszamy tym bardziej mamy, ale oj, o, również ojców, którzy będą mogli skorzystać i wysłuchać innych ojców, innych tatusiów, innych facetów.
Ale tatusiowie mają głos. Mhm. <laughs> Mhm. Mhm. Ale tatusiowie są bardzo aktywni, prawda? Jako rodzice są bardzo aktywni.
Oczywiście się tak, już teraz muszę powiedzieć, że mamy kilka zapisów właśnie z męskiej strony, więc, więc tak, są tatusiowie, są, są mężczyźni już zapisani, ponieważ w tym roku mamy jakby prawem do wejścia na, na forum jest zakup biletu za symboliczne dziesięć złotych, które będzie przeznaczone na cele czysto związane z organizacją forum.
Mhm. Proszę bardzo.
Więc tak naprawdę już dziś zapraszamy na zakup biletów.
Mhm. Gdzie te bilety?
Bilety można dostać, zobaczyć informacje na naszym Facebooku. Tam jest link, który bezpośrednio przekieruje do bardzo prostej płatności i dostajemy linka z potwier- maila z potwierdzeniem i od tego momentu już jesteśmy pełnoprawnymi uczestnikami drugiego Sądeckiego Forum Mam.
Mhm. Mhm. Dobrze, to jak, tak?
Przepraszam, to ja jeszcze tylko dodam, że y, strona, na której można się zarejestrować, to jest w w w kropka klub aktywnych mam kropka p l łamane przez rejestracja.
Mhm. To skoro już wywołałyście temat drugiego forum, to teraz proszę bardzo, co na drugim forum?
To jest...
Tatusiowie, mamy, całe rodziny, mamy w różnym wieku, dodajmy, prawda?
Tak, oczywiście, bo my podkreślamy to, że łączymy pokolenia, więc zapraszamy całe rodziny, jak również zapraszamy mamę z babcią, czyli ze swoją mamą, zapraszamy małżeństwa i dzieci do szóstego miesiąca życia, więc tak naprawdę każdy może nas odwiedzić.
Mhm. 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 I co będzie na tym forum?
Tak, co będzie na forum, to nie wiem.
dwudziestego piątego maja, tak?
Tak,
Tak, tak, dwudzie...
Przypomnijmy. No właśnie, dwudziestego
przypomnijmy, dwudziestego piątego maja,
Tak,
piątego maja.
nie przypadkiem.
nie wiem, czy będziemy tak zdradzać wszystkie szczegóły.
Y...
No nie, nie, te smaczki trzeba zostawić, tak?
Tak, ale będzie bardzo dużo, bardzo dużo gości ciekawych, psychologów, coachów, mówców, będą akademiccy wykładowcy, będzie pani psycholog, pani seksuolog, założycielka szkoły dla rodziców.
Mhm.
Także naprawdę te nazwiska są wielkie, bo i Andrzej Cichocki będzie, i pani Halina Czerwińska, i pani Sabina Wiercioch, będzie również pan Paweł Kożuch, doktor Damian Woźniak, i, i, i pan Nikodem Zegzda.
Mhm.
Także naprawdę, jeżeli chodzi o wachlarz tych osobowości, to będzie to szerokie spektrum.
Mhm.
I tak jak już Gosia tutaj wspomniała, panele będą się troszkę zazębiać, ale będą w innej formule, będzie ich więcej niż w tamtym roku, bo będzie cztery.
Mhm.
Pierwszy poświęcony właśnie wychowaniu, różnym technikom i metodom wychowawczym.
Mhm.
Drugi będzie odpowiedni, jeżeli chodzi o relacje, związki, seksualność, czego robić, czego broń Boże nie. Trzeci panel będzie właśnie poświęcony życiu. I to będzie rozmowa, a właściwie wykład pana Andrzeja Cichockiego na temat różnych sfer w życiu i, i jakiś taki motywujący, motywacyjny dla, dla mam przybyłych.
Mhm.
I ostatni panel, czyli z krwi i kości tatusiowie, męski punkt widzenia, w którym ojcowie będą mówić o swoich pasjach, o tym, jak łączą rolę bycia wspaniałym tatą i, i tym, że mają jakieś pasje, pomimo tego, że mają pracę zawodową.
Mhm. Mhm. Mhm.
Są to mężczyźni w różnym wieku, z różnym bagażem doświadczeń, z różną ilością dzieci i, i dzieci są w różnym wieku. Także myślę, że każdy z przybyłych gości znajdzie coś dla siebie, co po prostu mu spasuje.
Mhm. Postanowiłyście się otworzyć na ojców, bo...
Bo widzimy, że oni też są zainteresowani naszymi działaniami.
No i właśnie to jest piękne.
Wspierają nas i to jest dla nas ważne.
Mhm.
Ci nasi ojcowie, ci nasi partnerzy nas wspierają, ale też widzimy wsparcie ojców z zewnątrz, czyli tych, którzy gdzieś tam przychodzą na nasze wydarzenia razem ze swoimi partnerkami, z mamami, z żonami i tych, którzy, którzy gdzieś tam nam pomagają też w organizacji.
Mhm. Mhm.
No i przede wszystkim tutaj też chciałam podkreślić, że właśnie patronat honorowy już został objęty. Jest to prezydent miasta Nowego Sącza, który mamy nadzieję również przyjdzie i otworzy nasze forum. Więc, więc tak naprawdę no, ten męski punkt widzenia jest jak najbardziej potrzebny w Nowym Sączu, żeby ojcowie też wiedzieli, że my matki nie chcemy, nie jesteśmy takie wyzwolone, nie chcemy działać same.
Mhm.
My potrzebujemy też facetów i to myślę, że, że pani psycholog będzie umiała przekazać w taki fajny, ciekawy, zabawny sposób.
Mhm. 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 Jak wy sobie z tym dajecie radę? Bo jesteście aktywnymi mamami z nazwy, ale też w rzeczywistości pracujecie, zajmujecie się dziećmi, tworzycie e, relacje. Jak wy sobie z tym radzicie? No bo niektóre kobiety mówią, jejku, jak to jest?
To jest takie oczywiste.
Przecież ja tutaj niektóre mają pieluchy, tu, tu praca, tu coś tam.
No tak.
Ja mam wrażenie, że dajemy sobie lepiej z tym radę niż osoby, które mają tylko dom i pracę, bo zamykają
Czyli im więcej obowiązków, tym lepiej.
Tak, łatwiej się
dokładnie, tak jak chyba wszyscy.
Mhm.
Tak.
zorganizować na pewno.
Mhm.
Mamy coś, co nas y, motywuje do działania, coś, kiedy przychodzimy po pracy zmęczone, kiedy y, jest mnóstwo prasowania, to y, staramy się to wszystko wypełnić, żeby na koniec zająć się właśnie naszą pasją, jaką jest właśnie Klub Aktywnych Mam, nasze, nasze działania, bo y, może tak wspomnę, że te wszystkie y, działania, które robimy w ramach forum i w ramach klubu, Jakoś tak po prostu się podzieliłyśmy nimi.
Mhm. Mhm.
Nie było jakiejś zasady, że ty bierzesz to, czy ja biorę tamto.
Mhm. Czyli w naturalny sposób, bazując na tym, która z was co potrafi najlepiej.
Każda naturalnie, dokładnie. Dokładnie tak. Dokładnie.
Mhm.
No i oczywiście też nie bez kozery naszym takim hasłem przewodnim jest to, że mamy moc, ponieważ my wierzymy w to, że mamy moc.
Mhm.
W czynach, które robimy, widać, widać tą moc i nam się przede wszystkim chce. Nam się chce i ja tu też chciałam podkreślić, że wszystko, co robimy, jest w formie wolontariatu, więc robimy to z takiej wewnętrznej potrzeby.
Mhm.
I też ostatnio mój mąż mnie zapytał, a co ci to w ogóle daje?
Mhm.
Ja mówię tak, no jak to co? Mówię, jestem w tym jakby momencie życia, gdzie poszukuję pracy, więc mówię, wyjście do moich aktywnych mam, gdzie czuję się potrzebna jakby w innej dziedzinie życia, gdzie mogę spełniać swoje pasje i robić coś dla drugiego człowieka, to jest fantastyczne. To, że mogę wyjść, po prostu ubrać się fajnie, ściągnąć ten dres i, i podmalować oko, to już jest coś fajnego, więc tak naprawdę klub mi daje, da, daje bardzo dużo i, i wiem, że dzięki temu, że mam dziewczyny i mamy to, tworzymy to, to stowarzyszenie, to jestem nie tylko potrzebna w domu, a jestem komuś potrzebna na zewnątrz i to jest fajne, bo wydaje mi się, że jak jesteśmy fajnymi ludźmi, to się nawzajem przyciągamy.
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego każda z nas robi to jakby z takiego wewnętrznego poczucia, że to jest fajne, że warto.
Mhm. Ja pamiętam, jak zaczynałyście, bo wy, Klub Aktywnych Mam istnieje chyba od dwa tysiące szesnastego roku.
Tak, zgadza się.
I pamiętam, jak zaczynałyście waszą działalność stowarzyszenia, spotkałyśmy się gdzieś w zupełnie innym miejscu. I to było takie bardzo skromne, ale ja widziałam ten błysk w oku i tą, tą energię, ten entuzjazm i wiedziałam, że coś z tego będzie, słuchajcie.
Hmm.
Miałam dobre przeczucie, bo, bo już kawał czasu działacie, po raz drugi organizujecie forum, duże wydarzenie, jakby nie było, do, dopiero drugi raz w Nowym Sączu.
Tak. Ja mówię, że nawet sam fakt, że frekwencja nie była taka, jak my byśmy chciały, to sam fakt, że udało nam się zorganizować to wydarzenie, że bez jakiegokolwiek zaplecza w sensie doświadczenia zrobiłyśmy wszystko od podstaw i było to mega profesjonalne, na wysokim poziomie i, i ja to zawsze chwalę yy, i bardzo dużo nauczyłyśmy się.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc to dla nas był mega sukces, mega
Mhm.
Tak.
osiągnięcie.
To jest sukcesem, ale sukcesem dla mnie też jest to, że yy, wystawcy, osoby, które nas wspierają, które nam pomagają, robią to po prostu, yy, wydaje mi się, że z czystego serca.
Mhm.
Często dzwoniąc yy, i mówiąc, że potrzebujemy, czy ktoś by, znaczy potrzebujemy albo po prostu oferujemy yy, możliwość wystawienia swoich usług na forum, a dodatkowo yy, wsparcia naszej działalności, jest to takie oczywiste dla tych osób. Podobnie jest też z, z prelegentami, z osobami, które, które będą prowadzić poszczególne panele. Są to osoby, do których jak dzwonimy i mówimy, że y, czy nie chciałaby ta dana osoba wziąć udział. Oczywiście, że tak, od razu bez zastanowienia nawet czasami, że, że jasne.
No oczywiście, że tak. Kto mamom odmówi, prawda?
Tak. Tak, a dodatkowo jeszcze, jeżeli mówimy o jakimś wynagrodzeniu, to tutaj też jest pyta, pada pytania, przecież nie macie sponsora, więc też robią to po prostu te osoby bezinteresownie, bez, bezkosztowo, także yy, finansowo.
<laughs> Mhm. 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 To jest taka fajna też zachęta, to co mówicie, dla wszystkich mam, bo oprócz tego, że mają dzieci, to mają swoje talenty, mają potencjał, który mogą wykorzystać przy wsparciu innych kobiet, które czują podobnie, prawda?
Oczywiście, tak. My jesteśmy bardzo otwarte na osoby, które mają jakiś pomysł, y, pasję, żeby się tym z nami podzielić. Liczymy na jakieś maile, na sugestie, bo my tak naprawdę wszystkie warsztaty, które tworzymy, tworzymy z własnych potrzeb.
Mhm.
Siadamy, jest burza mózgów, no okej, to się u mnie dzieje, to ja mam problem z dzieckiem, ja mam problem z partnerem, ja nie mogę znaleźć pracy, jak w ogóle ja mam wrócić do niej po tylu latach, jak napisać C V i wtedy na podstawie tego bazujemy i tworzymy warsztaty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Szukamy osoby, które są chętne, bądź też osoby same do nas przychodzą, żeby zrobić warsztaty, więc każda mama, która ma jakąś pasję i chce się podzielić z inną mamą i zrobić to bezinteresownie i żeby coś fajnego stworzyć w Nowym Sączu, zapraszamy już dziś do kontaktu, do informacji przez nasz Facebook, stronę internetową, albo napisać do nas maila, czy też zadzwonić i po prostu my takie warsztaty zorganizujemy u siebie w klubie.
Mhm. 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 Dziewczyny, jak to będzie? Ja tak mówię do was dziewczyny, ale to, to dobrze, tak?
O dziewczyny, oczywiście, takie młode duchem.
Dziewczyny, no właśnie. No, oczywiście.
<laughs>
Jak to będzie? Drugie forum. Zamykacie drzwi, podsumowujecie, otwieracie szampana i leżycie i pachniecie?
Jak co dzień.
<laughs> Jak codziennie.
<laughs> Jak codziennie.
Wiem, że ruszacie z czymś nowym.
Tak.
Ruszamy, to może troszkę za dużo powiedziane, bo te mamy, które gdzieś tam tworzą forum i pojawiają się raz w roku w bardzo w hucznych okolicznościach, one często na co dzień robią coś, czego nie widać, a
Mhm. Jak to zwykle. Mhm.
tak, robią, ale coś też w klubie, czego, czego mamy nie widzą. I tak właśnie złożyłyśmy projekt, projekt o dofinansowanie naszego pomysłu utworzenia w końcu miejsca, miejsca naszego, z naszych wynikających, jeżeli chodzi o odpowiadającego naszym potrzebom, miejsca, w którym znajdzie się miejsce dla mamy, gdzie będzie mogła przyjść wypić kawę.
Takiego rzeczywistego, nie
Tak, tak,
Tak,
wirtualnego, nie na
tak.
nie.
Facebooku, rzeczywistego miejsca.
Nie na Facebooku, nie u kogoś, tylko u siebie.
Mhm.
U siebie w końcu.
Złożyłyśmy projekt, chciałybyśmy otworzyć takie miejsce, które będzie od, mm, czynne mm, od rana do wieczora, mamy nadzieję,
Od rana do wieczora.
Proszę bardzo.
w weekendy również.
Tak.
Jak nam się tylko uda, to na pewno będziemy o tym informować. Mam nadzieję, że, że na
To znaczy na razie trzymać kciuki, czy powiecie coś
Tak, trzymać.
razie trzymać
więcej? Bo
Nie no,
kciuki.
ja trzymam kciuki, ja
tak, trzymać
Nie, trzymać kciuki na razie.
już wiem.
kciuki, bo dopiero będziemy wiedzieć chyba w maju więcej szczegółów.
W połowie maja, tak. Na początku kwietnia miała być informacja, ale tutaj w związku z tym, że jest, jest strasznie dużo wniosków, Y, Przedłużyła się y, ocena merytoryczna, y, dlatego też w połowie maja myślę, że może już na forum się podzielimy czymś
Tak, tak.
Proszę bardzo.
Dokładnie.
przyjemnym, jakąś informacją.
Bardzo byśmy chciały, ponieważ chcemy tam stworzyć grupy wsparcia, chcemy mieć tam specjalistów z różnych dziedzin, prowadzić warsztaty dla dzieci i stworzyć w końcu miejsce dla mam, bo my wciąż czujemy się troszkę, ja mogę powiedzieć w swoim imieniu, wykluczone, bo my nie mamy gdzie się spotykać tak czysto bezkosztowo i, i, i na luzie, i, i w otoczeniu, które sprzyja dzieciakom i nam.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego chciałybyśmy robić jakieś szkolenia i po prostu wiemy, że, że taki projekt, pozyskanie takich funduszy na pewno pomoże nam w tym, że jakby rozwiniemy skrzydła i że będziemy się rozwijać w jakimś takim fajnym kierunku, no i też mamy zyskają bardzo dużo, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc o to nam, o to nam chodzi. A jeżeli nam się nie uda jakby pozyskanie funduszy z projektu, to mamy nadzieję, że znajdzie się jakaś duża firma, jakiś przedsiębiorca, który jakby zobaczy tą potrzebę tak samo jak my i, i będzie chciał nam pomóc i, i, i wspólnie tworzyć, tworzyć historię, tworzyć tą stolicę macierzyństwa w Nowym Sączu.
Mhm. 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 Mhm.
Otwieramy się, jesteśmy bardzo otwarte na, y, na współpracę,
Mhm.
Współpracę, tak.
także jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, y, chciałby z nami to otworzyć, y, też zastanawiamy się nad tym, co będzie, gdy nie uda nam się jednak, kiedy nie, nie, nie będziemy
Mhm.
Mhm.
mogły y, pozyskać tych środków.
Dokładnie.
Skąd wziąć te środki, żeby jednak to miejsce, które już mamy gdzieś tam y, z, przy, przeznaczone, przygotowane do, pod tą, pod tą działalność, co zrobić, żeby, żeby ono jednak było nasze i żebyśmy mogły z niego korzystać y, tak, jak chcemy.
Mhm. Mhm.
Bo nie chcemy, nie chcemy, żeby ta historia się skończyła, nie chcemy, żeby po forum e, było tak, że boom, no i nie mamy dalej tego lokum, bo my się tak odbijamy od ściany do ściany, e, więc wierzymy na to, że, e, że jednak e, wszystko się potoczy po naszej myśli i że stworzymy e, wspaniałe miejsce dla, dla wszystkich mam w Nowym Sączu.
Mhm. Mhm. To, to ja, słuchajcie, ja trzymam kciuki jak zawsze. E, będziemy się e, kontaktować prawdopodobnie w połowie maja, tak?
Dziękujemy.
Tak.
I wtedy już coś będzie wiadomo, ale nawet jeśli nie projekt, to ja wierzę, że wam się uda w inny sposób, po prostu.
Tak, tak. No oczywiście, że tak. My też,
My też
Oczywiście,
my też
wierzymy w to.
oczywiście.
wierzymy w to i też dziękujemy wszystkim naszym patronom, bo i, i w pierwszym forum, i w drugim forum, oprócz gazet, radia, no to oczywiście wy,
Tak.
Mhm.
wspaniała regionalna telewizja kablowa, kibicujecie nam od zawsze, zawsze nas wspieracie w naszych pomysłach, kiedy rozmawiamy, no po prostu nam to też dodaje siły do działania, że tak naprawdę ktoś z zewnątrz patrzy na wszystko tak samo jak my i nam kibicuje, więc to jest, to jest bardzo motywujące.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Mhm.
Już dzisiaj dziękujemy i zapraszamy oczywiście dwudziestego piątego maja.
Mhm. Jak żeby inaczej.
<laughs> Oczywiście.
<laughs> Bardzo wam dziękuję.
Także czas start, godzina dziewiąta, rejestracja, dwudziesty piąty
dwudziestego piątego maja. Mhm.
Tak. Ja może jeszcze tylko dodam, że y, nasze spotkanie też uświetni wy, z, występ zespołu Sunflowers, The Sunflowers.
maj, tak.
Y,
Mm.
Tak, tak.
To jest y, zespół.
Rozwijacie się. <laughs>
Tak, tak, więc będą grać w przerwach tutaj. Na zakończenie również. Nie powiemy, co zagrają. Kto nas zna, ten wie, co zagrają. Ale jeszcze dla tych, którzy nie mają czasu na wypicie ciepłej kawy w ciągu dnia, będzie ciepła kawa i pyszne ciacho.
Mhm.
Także zapraszamy tym bardziej.
Mhm. <laughs> Bardzo Wam dziękuję.
<laughs> Dziękujemy również.
My również dziękujemy.
Dziękujemy Państwu.
Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.